Na to, że na przykład mamy lepszą wytrzymałość, lepszą wydolność, lepiej się pompują nasze mięśnie. Wśród tych ziół są również takie działające mocno na układ tutaj neuronalny, na sieci neuronalne lub też wielokierunkowo poprzez też wpływ na hormony, zwiększający oczywiście też tlenek azotu, czyli ten N O S system takiej pompy. Tutaj wpływają również na właśnie tę sferę seksualną, czyli poprawiają nasze wszystkie funkcje. Niesamowity wpływ na nastrój. Oczywiście w przeciwieństwie do środków anabolicznych steroidów wpływają korzystnie na nerki, zamiast je uszkadzać. Tym samym tak samo również na wątrobę. Także dla stabilizacji cukru lub poprawy profilu lipidowego, w przeciwieństwie do tego, co czynią na przykład anaboliki czy hormony oparte na przykład na D H T, gdzie ten profil lipidowy zupełnie rozwalają, to tutaj mamy zupełnie coś innego. To właśnie wyróżnia ten taki nowy, ziołowy doping, bardziej, bym powiedział, jeszcze zaniedbany, ponieważ nikt się tym za bardzo nie interesował oprócz dawniej Sławomira Ambroziaka. Później to zostało w ogóle jakby porzucone, więc trzeba było zgłębić w ogóle ten proces związany z ziołami, dlatego że rynek anaboliczny steroidów jakby przejął całą kontrolę nad wszystkimi, nad wszystkimi osobami, dlatego że szybkie wzrosty tutaj mięśni, też handel, zarobki na tym doprowadziły do tego, że, no, że wyparły takie sposoby naturalne, że tak powiem, działania na organizm, ponieważ na ziołach nie można byłoby nawet zarabiać. Oczywiście nie możemy tutaj mówić o tym, że zioła będą działać tak silnie jak te steroidy syntetyczne, bo to jest zupełnie inny kaliber. Natomiast anaboliki czy środki androgenne, syntetyczne, nawet już sam testosteron potrafi przyspieszać proces starzenia. O ile tego testosteronu jak mamy za mało, możemy szybciej się starzeć, ale jak mamy za dużo, nawet czasami górną normę, ale jest to dzień, noc, dzień, noc, cały czas pobudzony ten organizm, to zauważam nawet zwiększony proces starzenia się. A zioła mają to, to do siebie, że przeważnie każde z nich albo większość, pewna część na pewno działa antystarzeniowo. I to jest często wymieniane, wymieniana cecha tych właśnie e, ziół. One niesamowicie też wpływają na nastrój, czyli czujecie się zupełnie inaczej. E, tutaj proces e, jakby przyjmowania ziół dotyczy również wpływu na mięśnie, tylko że aby te mięśnie oczywiście rosły, to tak samo jak przy steroidach syntetycznych wymagany jest trening. Tak samo musicie ćwiczyć, trenować odpowiednio i odpowiednio się odżywiać, bo przecież magia ziół nie polega na tym, że zioła nie, na, nie dadzą nam tyle białka czy energii, żeby budować te mięśnie, a energia czy białko jest potrzebne. Natomiast może zwiększyć metabolizm, przyspieszyć jakby działanie tego organizmu, więc to jest też fajne i kluczowe. Może dostarczyć nam minerałów, związków podobnych do neuroprzekaźników lub do hormonów, chociażby opartych na fitosterolach, na sterolach czy saponinach steroidowych, które fajnie tutaj mogą wpływać na nas prozdrowotnie. W tym e-booku będziecie mieli rozdziały po kolei od tego takiego wprowadzenia w ogóle do tych anabolicznych ziół, czym są, jakie są pierwsze kroki właśnie, jak rozpocząć tutaj pobieranie tych ziół, czym się kierować, na co zwrócić uwagę. I, i wymieniam Wam pojedyncze zioła z krótkim opisem, właśnie takie anaboliczne. Spośród tych ziół możecie wybierać sobie dane i testować je na sobie. Możecie też łączyć jedno, dwa, maksymalnie trzy. Nie polecam więcej, ale zaczynać od jednego lub dwóch. Podaję suplementy ziołowe, zioła, które zwiększają naszą siłę i wytrzymałość. Macie w e-booku również wymienione zioła redukujące tkankę tłuszczową. Jest ich dosyć sporo. Także deficyt kaloryczny, ale też jak wspomóc właśnie tutaj poprzez zioła i suplementy utratę te tkanki tłuszczowej. Zioła promujące zdrowe stawy i kości. To też jest ważne i też wspomaganie przy kontuzjach. Macie tutaj zioła i z Tybetu, i różne tajne. Zobaczycie to, co właśnie zwiększa moc naszych stawów. I bardzo ważne zioła dla zmniejszania stresu, czyli obniżania kortyzolu i również zioła poprawiające tutaj nasz sen, czyli wypoczynek, co jest bardzo istotne i przekłada się najbardziej na to, czy te mięśnie będą rosły, czy nie, ponieważ niewystarczająca ilość snu prowadzi już do tego, do takiej degradacji mózgu, że nawet ta wydolność psychiczna nie jest taka, jak ma być, jesteśmy rozdrażnieni i tym bardziej nie ma mowy tutaj o jakiejś koncentracji czy o jakichś w ogóle wynikach. Także sen to jest podstawa i musiał być ujęty. Tutaj macie wymienione jakby kilka moich takich sprawdzonych protokołów na ten sen. Możecie oczywiście spośród tych ziół, bo jest ich dużo, dobierać sobie samemu. Zioła wspomagające układ odpornościowy. No tutaj też to jest klucz. Wiele, wiele z tych ziół anabolicznych zwiększa tą odporność. Ta odporność jest nam potrzebna. Dzięki też właśnie działaniu immunolo, stymulującemu, immunologicznemu, wspierającemu ten system, zwiększa się nasza wydolność, odporność i ułatwia to proces budowania masy mięśniowej, zwiększania też produkcji hormonów, więc to też jest bardzo istotne, zmniejszenie tych stanów zapalnych, które aktywują się tym bardziej po treningu, a te zioła zmniejszają ten proces, dzięki czemu szybciej się regenerujemy, także będzie to zauważalna siła i szybsza regeneracja na tych ziołach. Jednak nie każdy reaguje identycznie, więc musicie potestować i dobrać też do siebie, ale to jest ważne, żeby w tym po prostu e-booku to było. Są też zioła, suplementy obniżające estrogeny. Wiadomo, że te estrogeny czasami u niektórych osób mogą być za wysokie, co przekłada się oczywiście na obniżony poziom na przykład testosteronu, co warto mm, się wtedy tym zająć i ten e-book oczywiście takie informacje zawiera. I na koniec, czy może nie na koniec, ale takie podsumowanie, zwieńczenie tego, to są zioła w kombinacjach, czyli kombinacja ziół dla maksymalizacji efektów, czyli kilka różnych ziół, plus też macie wymienione co brać, jaki suplement, żeby, żeby mieć to jak największe te efekty zmaksymalizowane. Tu też podaję swoje jakieś zioła, kombinacje, na których wyglądałem najlepiej, czułem się najlepiej, była najlepsza pompa, najlepszy wygląd i tak dalej, i tak dalej. Czyli coś, co naprawdę u mnie rozwaliło system. I tutaj macie w tym e-booku zawarte takie kombinacje moje najlepsze. I macie rozdział później bezpieczne stosowanie ziół, jakie możecie doznać skutki uboczne, na co zwracać uwagę, więc taki rozdział musiał również powstać. Jest kolejny rozdział o ekstraktach kontra cała roślina, czyli jak to wszystko wygląda i standaryzacja ziół, na co zwrócić uwagę, jaka jest różnica między ekstraktami a zwykłymi ziołami, kiedy takie, a kiedy takie stosować. No i ostatni rozdział, też nie mogło go zabraknąć, jest to trening na zwyżkę testosteronu, czyli jaki trening zwiększy nam testosteron i sprzyja właśnie budowaniu masy u osoby naturalnej. A co najważniejsze, Jeszcze co nie dodałem, to to, że te zioła można stosować również u osób, które są na T R T, czy na cyklach nawet, żeby minimalizować skutki uboczne. Więc te zioła często, niektóre z nich są stosowane na przykład na cyklach, <laughs> więc to jest fajne, czy na terapiach zastępczych, że jest ich duża przydatność, więc te zioła się mogą przydać i na cyklu, na T R T, w trakcie zejścia z tego, aby jak najwięcej tej masy utrzymać. I to jest fajne mieć taką wiedzę. Oraz u osoby całkowicie naturalnej, jak budować ten, te mięśnie, czyli jak wspomóc, dopać, dodać sobie trochę tego kopa, zwiększyć, ułatwić ten proces budowania masy mięśniowej, kiedy już na przykład osiągasz ten limit swój naturalny. Masz też tutaj podany suplement ziołowy, który blokuje tą miostatynę, ten czynnik jakby blokujący, hamujący rozwój masy mięśniowej. Czyli to zioło hamuje gen, który po prostu blokuje miostatynę. Także to jest fajne. Moi drodzy, link do e-booka zostawiam pod filmem oczywiście. Ilość jest ograniczona tych, tego e-booka i w takiej cenie. Moi drodzy, co najważniejsze, kupując tego e-booka masz dostęp i prawo do uaktualnień, które będą się pojawiały co jakiś czas, czyli jeżeli otrzymam feedback zwrotny, żeby coś dodać, czy sam uznam, że trzeba coś dodać, to ja wtedy będę uzupełniał tego e-booka, on będzie stale się rozrastał, więc będziecie mogli raz go kupując później mieć dostęp do coraz to jego nowszej wersji. Także moi drodzy, zachęcam gorąco, pozdrawiam i dzięki za uwagę. Pa!